Cześć, jestem VapoManiak i dzisiaj opowiem Wam, co zmieniło się w Vapman dwa zero względem wcześniejszej generacji. Dobra, no to krótko i na temat. W pierwszej wersji Vapmana, już po wznowieniu, kiedy produkcja przeniosła się do Włoch, e, mieliście tutaj, podobnie jak w oryginalnym modelu produkowanym w Szwajcarii, e, takie wloty powietrza, które, którym było dostarczane powietrze rozcieńczające parę, mogliście je zasłaniać, e, żeby sprawić, że ta para będzie bardziej gęsta. Natomiast teraz w nowym Vapmanie dwa zero jest tak zwany ustnik A F C, e, czyli nie wiem, na ile to zobaczycie dobrze w kamerze, ale wystarczy go przekręcić, żeby... O, tu jest takie coś. No i w zależności od tego, w jakiej to będzie pozycji, no to będzie tutaj wpadało mniej albo więcej powietrza i para będzie gęściejsza albo lżejsza, czyli coś jak, jak w OmniVap regulacja. Bardzo, bardzo fajna sprawa, bo możecie sobie tą parę po prostu stuningować pod siebie. Kolejna sprawa jest taka, że wewnątrz tego ustnika z kolei a, znajduje się spirala chłodząca parę. Nie wiem, na ile ją widzicie, nie będę jej teraz wyciągał, bo jest cała zaklejona, cała zaklejona kondensatem. W każdym razie ona, jak widzicie, jest przez całą długość, tu jest jej koniec, tu jest jej początek, a tu ją widać trochę przez tą dziurkę. No i ta spirala sprawia, że po prostu ścieżka pary jest wydłużona, no i ta para nie idzie prosto do waszej buzi, tylko leci przez tą spiralę, chłodząc się po drodze. No i w efekcie jest dużo przyjemniejsza dla gardła. A kolejna sprawa jest taka, że żeby wyczyścić Vapmana, teraz jest to znacznie łatwiejsze, no bo zamiast śrubek, które były we wcześniejszej wersji, które trzeba było odkręcać takim śrubokrętem w stylu jak do, jak do fingerboarda, zamiast tych śrubek teraz są takie nity, no i wystarczy wsadzić paznokieć pod to sitko, lekko je odgiąć a, i zdjąć i to jest znacznie łatwiejsze. A kolejna sprawa jest taka, że w środku tutaj pod tym sitkiem jest taki stalowy wkład, no i to sprawia, że ścieżka pary wewnątrz tego ustnika jest w całości stalowa, bo najpierw jest to przez ten stalowy wkład, potem przez ustnik ze spiralą, a, no i w efekcie nie jest tak, żeby para miała kontakt z drewnem, tak jak to było w pierwszej generacji, co krótko mówiąc znacznie ułatwia czyszczenie. Kolejna sprawa jest taka, że zabezpieczenie termiczne z mika, z tej ceramiki, która, które chroni tutaj tą jednostkę drewnianą od temperatury, teraz jest znacznie bardziej wytrzymałe, bo w tych wcześniejszych wersjach po takim dłuższym użyciu, no ono tak zaczynało momentami, miejscami odchodzić. No i faktycznie tego w swojej jednostce też, też doświadczyłem, że takie małe płatki zaczynały tu i tam po prostu już odpadać z biegiem czasu. Natomiast ta wersja rzekomo jest już na to odporna. No i wreszcie nowa jest też zawartość zestawu. Teraz już nie dostajecie takiej drewnianej skrzynki, jaką widzieliście w mojej pierwotnej recenzji Vapmana, a tylko dostajecie go w takim, w takim jajku, tym futerale. No i w środku oprócz samego Vapmana macie jeszcze lejek do komory, czyli po zdjęciu ustnika nakładacie sobie tu lejek i możecie wygodnie napełnić komorę suszem. Druga sprawa to jest sitko na koncentraty i do mikrodozowania. Je umieszczacie, a je umieszczacie tutaj w komorze. No i w ten sposób raz, że zmniejszacie jej pojemność, jeśli chcecie korzystać z niego z suszem. Moje sitko akurat jest trochę wygięte, bo wgniótł je wapek. Albo możecie tutaj umieścić mały e, fragment koncentratu. Na marginesie Vapman działa idealnie z haszem. E, no, ale, ale w każdym razie e, fajnie, że jest to teraz w zestawie. Wcześniej trzeba było to dokupywać. No i ostatnia, ostatni element to jest pędzelek do czyszczenia komory. On jest wykonany z naturalnego włosia. Nie jest to żaden plastik, więc możecie czyścić nawet, nawet na ciepło i wtedy to działa najlepiej. No, więc, więc to, to jest wszystko. No i samo to jajko jako futerał do, do przenoszenia wapka i całego zestawu. Podsumowując, nowy Vapman dwa zero działa znacznie lepiej niż wcześniej i pozwala zdecydowanie bardziej dopasować całe doświadczenie do własnych preferencji. A natomiast sama inhalacja jest bardziej komfortowa dla gardła, dzięki temu, że para jest chłodniejsza i jest ta spiralka w ustniku, prawda? Fajnie też, że sitko do koncentratów jest w zestawie, no bo Vapman naprawdę błyszczy w połączeniu, w połączeniu ze zbryloną żywicą, a więc bardzo, bardzo to jest ciekawa opcja. Jeśli szukacie Vapmana dwa zero, to znajdziecie go oczywiście w VapeFully. Jeszcze niedawno były tam wszystkie warianty, natomiast jasne, dostępność pewnie zmienia się z czasem, no ale w każdym razie, jeśli chcecie go kupić, to tam go znajdziecie. Dobra, słuchajcie, dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!